Witaj na GNS-ie, tu szybko wieść się niesie, zależy do czego odniesiesz się. Szybki hajs, szybkie dupy, ciekawe czy to podniesiesz, bo ja nieraz tak miałem, gdy towar w miasto rzucałem. Nieraz przypał miałem, ale otrzeźwiałem, bo swoje w głowie miałem. Mijałem takie głupie kurwy, co stan mózgu mają zgubny. Nieraz los trudny wyjebał mi wała, to była kabała. Akcja stara, od tego teraz nara. Przez to co widzę, co straciłem, lecz wiele zyskałem. Oprócz nerwów i podpierdalajek, co wszędzie węszyli, w życiu nabroili. Od tych kurew z dala. Teraz lecę prostą drogą, bez żadnych zakrętów i wkrętów. Starać się, by na swoje wyszło te piękne wszystko, czyli sytuacje najlepsze. Odnajdując wartości człowiecze, dalej będzie szczęście, wystarczy je zbudować z odrobiną zaufania. Po to zawsze są starania, dążenia do celu, to zrozumienie niewielu. Mój drogi przyjacielu, wystrzegaj się skurwielów i grzechu nosicielów, co trują zachowaniem i frajerskim gadaniem. Dla tych kurew sroga kara, jak pustynia Sahara. Mówię nara, kurwo stara, wypierdalasz, mogę ci na ryj nacharać, od ulicy z dala. Tu same dobre ziomki, co starają się zachować, w życiu kombinować, byle bracia nie zwariować w tym pojebanym świecie. Sami przecież wiecie, do czego trzeba dążyć, byle się nie pogrążyć, by cel dosiągnąć, dążyć. Jeśli go masz, jeśli dobrze grasz, to zwyciężasz. Jeśli dobrze grasz, to zwyciężasz. Jeśli dobrze grasz, to zwyciężasz.